Cześć kochani, patrząc na paczkę tutaj możecie pomyśleć, że będzie film zakupowy, o i jeszcze ze sklepiku Gosi, ale nie, ta paczka jest wygraną. Na grupie Cudna Paczka wygrałam wyzwanie pracy pod tytułem Poezja. I właśnie ta kartka i ta, która była urodzinowa, symetryczna, <laughs> jakby odbicie lustrzane z tą 40, one wygrały właśnie to wyzwanie z poezją. No po prostu ten cytat chyba chwycił za serce <laughs> tam jury, <laughs> nie wiem kto to wybierał, administracja grupy prawdopodobnie, więc udało mi się wygrać i to jest nagroda od Doroty Kruszewskiej. Ona ma kanał na YouTubie Cudne Nienudne i Wam podlinkuję tam oczywiście na dole w opisie. I powiem Wam, że ta paczka u mnie chwilę leży. Ja ją sobie otwarłam. Otwarłam i tak zerkłam trochę, ale no nie wyciągałam tutaj nic, więc jest tak tylko delikatnie zerknięte. I od razu Wam powiem, już na pierwszy rzut jest coś, co przewidziałam. Tu są rzeczy, których ja nigdy nie używam. To są rzeczy, do których ja się, znaczy no nie wszystkie, nie, ale jest tu kilka takich rzeczy, do których będę musiała tam zastanowić się, jak je ugryźć, bo Dorota jest typowo mediowa. W zupełnie inny sposób, znaczy typowo mediowa, takie, zresztą zobaczycie sobie, jej prace są no zupełnie inne <laughs> niż moje, są przepiękne i tak łączy niektóre dodatki w tych swoich pracach, że, no, że szczęka opada i ja w życiu bym tak nie zrobiła. Więc to jest dla mnie będzie takie trochę wyzwanie tutaj, ta nagroda, część tych rzeczy. Niektóre, jak tu widzicie, tekturki, które wystają, na przykład tekturka o takiej ciufci, no to już aż samo się prosi kartka DL w poziomie taką dziecięcą, urodzinową. Więc są rzeczy, które są tak jakby po mojemu, a są rzeczy, które nie są po mojemu, jak tutaj już Wam pokażę, choćby tu okładka laminowana od Craft O'Clock, chyba, znaczy no tak mi się <laughs> wydaje. I zobaczcie, jaki ona ma rdzawy kolor. Więc no, więc wyobrażacie sobie mnie, która robi album z taką okładką? <laughs> Na chwilę obecną sobie nie wyobrażam, ale kto wie, kto wie. Więc tutaj jest wszystko. Są takie malutkie kwiatuszki od DP Craft i ja je widzę w formie nie takiej przyklejonej, żeby je tak używać, tylko, chociaż w sumie jakby je tak troszkę jeszcze podnieść, bo one się teraz wiadomo spłaszczyły, tylko je widzę w takiej właśnie formie trochę zmediowanej, tak jak tam u Doroty podglądam, nie? Jakiejś zachlapanej gdzieś, no tak coś w ten deseń widzę. Więc je będę tutaj odkładać, wyciągać, bo no mówię, tu są rzeczy, o których nie miałam pojęcia, o których istnieniu nie miałam pojęcia. Na przykład nie wiedziałam, że są takie drobniuteńkie papierowe różyczki.
Ale te to są w ogóle super. Wyobraźcie sobie, ja tu na przykład już widzę kartkę, tak jak robiłam tą z tulipanami, taki bukiet, takie dużo mniejsze te różyczki w takim bukieciku. No myślę, że super będą wyglądać, więc ja na to są rzeczy, na które na pewno będę miała pomysł, ale o na przykład na te kwiatki, skoro jesteśmy tak przy kwiatkach, no to pomysłu nie mam w ogóle. To są te kwiaty z Primy. One są dosyć znane. Z jednej strony są znane, one są dosyć drogie z tego co pamiętam, ale były właśnie takie niedopracowane, więc tak jak na swoją cenę, z tego co widziałam tam, to niedopracowane niektóre te kwiaty są, ale właśnie w takiej formie do zmediowania, jak to robi Dorota, no to mają swój potencjał, więc będę miała tutaj trochę wyzwanie z niektórymi tymi rzeczami, ale no tak jak tutaj mówię, tekturka, no ta tekturka jest super. I już widzę właśnie jako główną kompozycję, tu niewiele wtedy trzeba do takiej kartki dla chłopca. Tu jest znowu jakaś tekturka, taka o z jajem. Są kurczaczki, więc no wiadomo, wielkanocna. Tutaj też jakieś kurczaczki, nie koguty, koguty, kurczaki, więc też tak wielkanocnie. Tutaj jest takie do metryczki chyba, bo są fajne takie malutkie serduszka i cztery kółka, tak mi się automatycznie kojarzy, że to do matryczki, ale no w sumie można by było na przykład jakieś motywacyjne teksty tutaj też dać i to nie powiedziane, że to do metryczki, bo ona nie jest typowo dziecięca. Tutaj jakieś takie różyczki. Nie widziałam w ogóle nigdy takich tekturek. Takie pojedyncze i one by fajnie wyglądały właśnie też na takiej pracy mediowej, nadając no, strukturę. <laughs> Tekturka testosteron jest taka bardzo w stylu cudnej paczki. Też nie mam pojęcia, jak to wykorzystam. Tutaj nawet nie wiem, co to jest. Jakieś płotki? Jakieś chyba takie płotki do... No tak mi się to pierwsze co skojarzyło, chyba że macie inne pomysły, co to jest, więc mówię, to jest dla mnie taka niewiadoma tutaj ta paczka. Jedziemy dalej z tekturkami. Tekturka balonu. Wakacje, o, no to tutaj super miałabym mobilizację, żeby zrobić sobie w końcu jakiś album wakacyjny. Są tu jeszcze jakieś tekturki? Nie, na dole widzę HDF-ki. Więc paczka, jak widzicie, no taka na bogato, nie? Już tutaj tych tekturek tyle powyciągałam. Takie miedziane kółka do albumów, ale ja je też widzę, ja przechowuję wycinanki w takich woreczkach strunowych i one mają na środku kółko i już widzę, żeby takie woreczki po prostu sobie, wiecie, szczepić. Mam takie jedno kółko i szczepione takie ten, albo po prostu do albumu. No w takim kolorze nie mam, on jest taki różowe złoto, miedź, taki nietypowy. Ja mam chyba tylko złote i srebrne. Tutaj są paseczki od Craft O'Clock.
Jak widać. No, paseczki z Craft O'Clocka, no to wiadomo, sklepik Gosi tutaj <laughs> rządzi, no w sumie nie, zielone koty też, ale tak wydaje mi się, że to jest ze sklepiku Gosi, więc są takie, o, bardzo lubię te, zwłaszcza te serduszko, mam kartkę, którą zaczęłam chyba z rok temu, <laughs> taką serię miętowych kartek i ich nie skończyłam, więc musiałam wrócić do tego i tam właśnie takie to serduszko wykorzystałam, więc to było fajne. Więc takie paseczki tutaj się znalazły w tej paczce. O, tu jeszcze kwiatuszki. O jacie, takie niebieskie też do takiej kartki z bukietem. Ja te kwiatki po prostu nie wyobrażam sobie, żebym ja je rozdzielić. Ja tu widzę po prostu <laughs> takie bukiety, ale no te chyba niebieskie mi się podobają jeszcze bardziej nawet niż te różowe, bo różowe są takie bardziej popularne, łatwiej dostępne, a takich niebieskich no nie widziałam. I dużo trudniej mi się robi też niebieskie kwiaty. Tutaj to mi się zaraz kojarzy z jakimiś mix wenkami i innymi, ale to jest jakieś... Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, co to jest za firma. Ja się za bardzo na tym nie znam, ale są takie żółte, słonecznikowe, pomarańczowe, takie koraliki do shakerów takich. Już widzę kartkę ze słonecznikami w ogóle. Na cudnej paczce teraz jest <laughs> wyzwanie ze słonecznikiem. I już widzę to po prostu w shakerze. I słoneczniki, i kartka gotowa, więc taki mam plan, a w ogóle fajne to opakowanie też jest. Chociaż teraz się boję go otworzyć, chociaż jest zaklejone, to nie otworzę. Bałam się go <laughs> otworzyć, że mi się to wszystko rozsypie. Takie tekturki, ja nie przepadam za tymi przepalanymi tekturkami, ale to można spokojnie sobie przemalować czy wyembosować jakimś pudrem i taką kokardkę gdzieś umieścić. Tutaj widzę HDF-ki są oczywiście koronki, znaczy oczywiście, ja kocham koronki, <laughs> więc jest taka, to jest jedna, taka wielka jedna długa. Zaraz tu będziemy rozkminiać, czy to jest to samo, to samo, to samo. Ojejku, jak dużo tego, <laughs> jak dużo, ale jest taka fajna, delikatna i taki ma, nie spotkałam się, nie wiem, chyba to jest prawa strona, nie spotkałam się jeszcze z takim wzorem, ale fajna, taka drobniutka. Ja takie szerokie koronki ostatnio kupuję, a takich drobnych nie mam. I tutaj ilość też <laughs> tutaj z 2 metry albo nie wiem, czy nie więcej będzie. Tu nie mam pojęcia, jak to w ogóle ogarnąć. Wycinanki ze stamperii, die-cuty. To się da otworzyć, nie rozwalając. Chyba muszę to rozwalić, ale dobra, to za chwilę. Za chwilę będziemy rozwalać. Tutaj już są HDF-ki. I to HDF-ki, <laughs> takie fajne gałązeczki do właśnie do jakiejś kompozycji O, tutaj, mówię, tutaj są rzeczy typowo takie, znaczy typowo, bardzo podobne do... Widzę, jak Dorota z tego tworzy, nie widzę, jak ja z tego tworzę, ale taka fajna zimowa skarpeta. No ciekawe, ciekawe do zawieszenia tutaj. Fajny, mówię, otwiera nowe horyzonty. W dniu imienin, o, moc życzeń, więc takie bardzo fajne, uniwersalne. O, tu jeszcze więcej, jeszcze więcej paseczków od Craft O'Clocka. Sobie je tutaj też zaraz gdzieś odłożę. Tutaj miałam paski, nie? O. I jeszcze jedna tekturka. To jest też wielkanocna. Też są takie jajka, ale zwisające. No, zwisające, nie? <laughs> To moja tekturka. Też ciekawa. Tutaj mam te chipboardy z Lemon Craft. Ostatnio szukałam, byłam przekonana, że mam takie serduszko i nie umiałam go <laughs> znaleźć, bo mi akurat pasowałoby do pracy. Więc tutaj, o, już mam jakieś takie zwierzaczki leśne, pierniczkowy i domek. Nawet nie kojarzę, z jakiej to jest kolekcji. Jest tu napisane. Beige Natural Christmas. Z takiej kolekcji. A nie kojarzyłam nawet tych batonów. I tu w ogóle, <laughs> no to już widzicie, będzie się mediowo działo. W ogóle mnóstwo serduszek. Fajne te serduszka tu wyglądają. Nie wiem, jak to jest zaplanowane. W sensie tam przez kreatywną pracownię. Ale no taki wianek. No ja oczywiście tu już widzę, wiecie, mnóstwo gdzieś kwiatów <laughs> powciskanych. Więc taki wianek fajnie by było. O, a to by fajnie też nawet do tego pasowało. Takie liście, gdzieś kwiaty wystające. No fajnie by to tak gdzieś tutaj z kompozycji, takie duże wystające, tak jak na kartce tekturki wystają z kompozycji, tak tutaj na takim wianku też mogłyby takie listki wystawać. Uuu, chyba widzę papier ryżowy. Oj, oj, oj. <laughs> Oj, oj, oj. Coś, czego nigdy nie używałam. Coś, czego nigdy nie używałam i za bardzo to ja nie wiem, znaczy no niby tam teorię jakąś tam znam. Będę musiała więcej filmików od Doroty obejrzeć, <laughs> żeby sobie z tym poradzić. Teraz to wyciągniemy. Wyciągnę, wyciągnę. Folię odłożę gdzieś na bok. Może kot w międzyczasie nie zeżre. Próbka. Ha, z ITD Collection. O, to już w ogóle nie ogarniam. Takie fioletowe kratki. Ciekawe, ciekawe. <laughs> Ciekawe, ale pomysłu na razie w głowie brak. Może macie, to podsuńcie. O, tutaj takie jakieś dekory, takie typowo vintage'owe.
Tutaj będę mieć wyzwania. Powiem Wam, że Dorota mi tutaj zrobiła wyzwanie <laughs> jakieś właśnie z tym, z czym? No, z papierem ryżowym. O, te kwiaty to już bardziej, to już widzę kwiaty, żeby sobie gdzieś tam ozdobić. Fajne są. Więc myślę, że to jak coś pójdzie na pierwszy... <gasps> Nie, to pójdzie na pierwszy ogień. <laughs> Jakie cudaśne są te maki. Nie no, to jest przepiękne. To jest przepiękne i muszę coś ozdobić z makami. Chyba mam w ogóle jakąś serwetkę jeszcze taką z makami, co kiedyś miałam szał, żeby kupować rzeczy takie też do dekupaż, mimo że nie używam. <laughs> Tu jest papier, taki wydruk, wiecie, z tych świecących. To ja tak spodziewam się, że to gdzieś puszczę dalej w świat. Nie, chociaż nie widać tego aż tak bardzo. Ale no może no nie widać tego aż tak w sumie bardzo, więc jeszcze się zastanowię. Takie nawet fajne tło typowo do kartki, nie? Zrobić panel, zrobić taki wianek, tutaj napis, ewentualnie kompozycję kwiatową. Jakoś nie wiem, czy jakoś tak, czy jakoś rozbudować i tu do wycięcia są kwiatki. I tu też taki, w sumie śmieszny jest ten wianek, bo jest taki mały wianek i taki duży bukiet z tego wystaje. Najczęściej to jednak te bukiety też są takie mniejsze. To jest jednostronne, a nie, to jest dwustronne. Co tu jest? To jest okładka Lato w kolorze niebieskim. W ogóle nie znam <laughs> papierów ITD Collection, więc to jest dla mnie nowość. Właśnie słyszałam, że one są takie z tych świecących bardziej. Nie widać tego aż tak bardzo, ale no są. Aha, to jest... Tak czytam, patrzę, czy tu gdzieś jakaś kolekcja jest wpisana. Nie wiem, czy to nie to Blue Angel. Generalnie jest ITD, jednostronny. Wow! Wow, to ja chyba sobie muszę usiąść. <laughs> Chyba sobie muszę usiąść, bo aż mi już, myślałam, że to już końcówka, że skoro papiery wyciągam, to jeszcze jakiś papier będzie, a tu z 13 art wycinanki, te efemery, kwiatuszki, tak gdzieś u kogoś widziałam. Takie, wiecie, to no ja, jeśli to będę wykorzystywać, to na pewno będę to jeszcze docinać, bo są trochę za duże te ramki, nie? Ja tam wolę, jak jednak ramki są trochę mniejsze. Nie lubię aż takich dużych, ale to wiecie, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby sobie to powycinać. Więc no fajna kolorystyka. Lubię różowo, takie niebieskie, wiosenne, takie chyba nawet one mi się kojarzą z Japonią <laughs> w ogóle. O, i do tej kolekcji chyba to jest. Tu coś wypadło. Teraz to tam wsadzę. To jest chyba z tej kolekcji Pastel Spring. A tutaj jest to napisane, jaka to jest kolekcja? Tak, Pastel Spring, więc mam tutaj dopasowane i to chyba jest matowa. O, ta się nie błyszczy kolekcja, więc super, <laughs> bo się bałam, że no, 13 art niektóre się błyszczą, inne się nie błyszczą. Tak sobie przekartkujemy trochę. O, i każdy inny arkusz, czy będą się powtarzać?
No fajne takie wiosenne. No to niekoniecznie mój klimat. Tutaj trochę za dużo napisów, <laughs> ale jako tło spoko. Wiecie, tam ta warstwa. Tu też takie dechy. Taki trochę inny klimat. Nie, ten arkusz jest super. Takie, no lubię te kwiaty wiśni, jabłoni. Nie wiem, jakie to są kwiaty, ale lubię. Tutaj murek. Każdy arkusz jest inny. 12 wzorów. Aha, no, czyli jest dwa razy tylko się powtarza. Tutaj też deski. O, tutaj jest fajnie, bo na środku mi się jakoś tak średnio, ale dookoła fajne są te kwiatki, więc można by było, wiecie, tu w centrum jakąś kompozycję dać i te kwiaty żółte. Taka nietypowa kolorystyka. A tu są chyba te wycinanki, które są też tutaj. Tylko takie trochę małe, więc za bardzo to raczej nie do wykorzystania w małym bloczku. Takie różowe, no takie bardzo kolorowe, ale ja lubię kolorowe prace i to chyba się już powtarza. To był pierwszy, o, to był drugi. A, no, <laughs> czyli ten już też był, więc jest dwa razy to samo. Tam na okładce z tyłu chyba nic nie ma. Nie ma. O, jeszcze jest duży zestaw ten. To w sumie go, nie wiem, czy tu w koszulce jest tylko duży zestaw, czy coś jeszcze. O, i te wycinanki to już są no, takie większe, nie? Więc tu już jest do ogarnięcia, bo z tego małego bloczka no to tak nie bardzo. Ale fajnie, że ta kolekcja się nie błyszczy. <laughs> Sobie wyjmę też z folii, zobaczymy, czy tu coś jest na... Nie, okładka jest taka wiotka, raczej nie do wykorzystania. No i tutaj są te same. A, ale te są z kolei dwustronne. Więc też fajnie, bo jak widzieliście, tam niektóre arkusze mi się nie podobały, więc nie, no, ten mi się bardzo podoba. O, i super, że z tej strony jest taki, który mi się nie podoba. Chociaż wiecie, on ma też swój plus, jakby wyciąć tylko ramkę, wiecie, na kartkę, to tych spękań by nie było widać, jakbym tutaj coś dała, a byłby taki delikatne deskowe tło. Więc też w sumie nie ma tragedii, ale ten arkusz bardzo mi się podoba i bardzo mi się podoba to, że jest matowy. Tutaj murek, nie, tak nie moje klimaty. No, ale tu już są moje klimaty i to takie duże są te kwiaty, to w ogóle takie jakby jakieś elo można było z tego fajne zrobić, bo takie jest to, no, takie duże. Albo po prostu okleić jakieś pudełko, wiecie, nie tylko wszystko jest do kartek. Tutaj są te drzwi, <laughs> one tak nie bardzo. Więc ten arkusz albo z jednej, albo z drugiej strony tak bym jako tło właśnie potraktowała. Jako podbicie jakichś takich, o, jakichś takich różów, różowiastych. Czy to było widać, bo siadłam i teraz nawet nie wiem, co wy widzicie. Ale chyba papiery widzicie, no dobra. No ale już jak słyszycie, mam przytkany nos i źle mi się mówi, jak jeszcze jestem taka stojąca, pochylona.
No, tutaj ten arkusz, w którym mówiłam, że taki fajny, żywe, żywe kolory. To jest to, co ja lubię, ten też jest ładny. Więc okej. O, ten śliczny pastelowy. Nawet nie zakodowałam go, że tam był. A tutaj deski. W takiej kolorystyce lubię deski, bo ja lubię niebieskie. Tu też z góry spoko. No na dole trochę te kwiaty są takie, wiecie, wyrysowane tylko obramowania, więc niekoniecznie mój klimat, ale te kwiaty tu u góry super. No i tu są te wycinanki, w razie czego jakbym chciała o te wianki sobie powycinać. To takie japońskie klimaty. Nie wiem, kto wie, może kiedyś pojadę do Japonii. Tu mi się jakiś ten... A, bo ja to odłożyłam teraz. Ojoj, ojoj, tu muszę wstać, żeby pokazać, co to. Bo tak z daleka to nie widać za bardzo. Takie, jak to się nazywa? To się jakoś nazywa. Oczywiście nie pamiętam. <laughs> Nie pamiętam jak się... Jejku, tu jest kotek! Tu są kotki czarne, ale super. No to już jestem kupiona. Ja cię. Tylko jak to wykorzystać, takie maleństwa, ale super. Dajcie znać, jakbyście to widzieli. I tu też kociaczki. Kurde, fajne. <laughs> Fajne takie maleństwo. Tu są <laughs> wycinanki, zaraz mi się kojarzy Aga z Cudnej Paczki, która taka jest bardzo alicjowa. Tutaj wycinanki z czego to jest w ogóle? AB Studio. A, AB Studio. W sumie to też nie miałam nic AB Studio. Jeszcze ciekawe, jaki mają papier. Zobaczymy na tych wycinankach. Czy jest gruby? No widzę, że jest matowy, ale nie wiem, czy jest gruby, czy nie. Więc widzicie, ta paczka tutaj jest bardzo różnorodna. O nie, takie fajne są, sztywne te. Nawet sztywniejsze niż te. No tak niedokładnie tu widzę wycięte, ale no, po laserze się nie ma co spodziewać zbyt wiele. Więc sobie tam można dociąć. O, i ten kot. I ten kot. Ten kot to jest chyba jedna z postać z Alicji, która mi się tak właśnie podoba. Fajny jest. Więc coś, kurczę, z tego to by jakaś w ogóle seria ATC mogła fajna powstać. Bo nie widzę osób, do których mogłabym kartki z tym zrobić. Chyba że właśnie dla Agi. <laughs> Zakleję. No, ale to jest to, że ja kupuję w konkretnej kolorystyce, w konkretnych motywach rzeczy, a w takich prezentach czy wymiankach. O, Margaret, nie mam Margaret nic. Jeszcze jak się to otwiera. No to są rzeczy, których nie mam, więc... O, i tu jeszcze coś jest. <laughs> Więc no, tak będę musiała się troszkę pomyśleć, jak ogarnąć, jak ten, a tu jest chyba po prostu okładka do tego.
O, fajnie, że jest wykorzystana jeszcze. No moją Margaret są piękne też i tutaj te kwiatuszki z dwóch stron. I takie paski. Ja z Margaretki nic nie mam. Nie wiem jak to w ogóle, gdzie tu jest góra, gdzie tu jest dół. <laughs> Co to jest? Co to jest? Aparat jakiś? Aparat tu leży. No, czyli aha, kapelusz, czyli tak jest w pionie. Dobra, a tu jakaś ta syrena. Aha, bo to jest z tej morskiej kolekcji, której też nie mam, ale fajnie może do jakiejś wakacyjnej pracy. Ja kocham morze, więc może się w ogóle zaopatrzę kiedyś w tą kolekcję. <laughs> Jeśli jeszcze jest w sprzedaży, bo tam usłyszałam Margaret. Już przestaje niektóre starsze kolekcje sprzedawać. O, i napisy. Jakie fajne. Typowo na ATC już widzę. No, kocham Cię, może na ADC nie dam, <laughs> ale super. O, i tu jeszcze kolejne napisy, a tu z drugiej strony były co? Aha, te dodatki, dobra. I tu też napisy. Fajnie. Takich napisów nigdy za wiele, więc raczej tej strony nie wykorzystam, tylko napisy. A tutaj, ta syrena. No. Z tego można było w ogóle jedną kartkę zrobić. Wiecie, papier w tle tak, jakieś gdzieś to koło, ta syrena wyciągnięta, uzupełnione kompozycją tymi muszelkami i kartka gotowa. Wiadomo, no tam jeszcze jakieś papiery by trzeba było dopasować, bo nie mam. O, albo w wersji takiej brązowo-złotej, albo w wersji niebieskiej. Więc fajnie. Tu jeszcze jest jakiś arkusz, taki męsko, o, takie realistyczne serca. <laughs> Nawet nie wiem, jak go określić. No, męski chyba bym powiedziała, ale no tutaj te serce <laughs> przekroi jakieś schematy. I to jest z czego? My Dear Holmes, UHK Gallery. O, nie wiedziałam, nie znam tej kolekcji z uhaków za bardzo. I to, co mówiłam na samym <laughs> początku, okładka laminowana z Crafty Clock, no w takiej kolorystyce rdzawo-brudnej bym to określiła. No, więc też tu będzie wyzwanie, a jeszcze sobie otworzymy te dajkaty ze Stamperii, bo jestem ich ciekawa. Z której strony to się otwiera? Z tej. Ja wam poszeleszczę, ale nie byłam przygotowana. To, że... Oj, urwało mi się. To, że widziałam tam kilka, wiecie, tekturek na górze, no to nie wszystko widziałam z tej paczki, więc jest taka trochę niespodzianka dla mnie tutaj. Love. Takie to jest solidne, w ogóle to są naklejki. Może nie zepsuję, nie? Nie, to chyba nie są naklejki. To są chyba takie zwykłe do przyklejania. Dajkaty.
No, negatywny. Jakieś napisy po angielsku, ale do tego, jak to się nazywa znowu, mojego art journala. Myślę, że mogłabym się tutaj wyżyć w inną stronę trochę, ale fajne napisy Remember Today. Zegar, którego nigdy nie wiem jak użyć. Treasure, taka ramka. Oj, no tutaj trochę tego tutaj jest. Missing you. O, jakiś taki list i takie, no gdzieś do art journala, czy do tego płótna, żeby sobie, wiecie, tak w trochę innym stylu porobić. O, jaki fajny długopis, czy pióro, czy coś. Fajne. No tak, bardzo, bardzo różnorodnie. O, nożyczki. Nożyczki mi się z sanatką kojarzą teraz. No i tu mają nawet wycięte są tak całkiem. Dobra, nie będę tego, może się kółeczka też przydadzą do czegoś. Dobra, to wszystko. To wszystko tutaj, całe mnóstwo, ja to przekładałam. Więc jak widzicie, w większości z tych rzeczy bym nie kupiła, więc będę miała wyzwania i tak cieszę się bardzo. Cieszę się bardzo, bo tak trochę się zaszufladkowałam w tych moich, wiecie, pastelach, w tym swoim konkretnym stylu i znaczy no, przez to te papiery się <laughs> podobają. Więc będę mieć wyzwanie. Będę mieć wyzwanie, cieszę się tutaj, o, z tych maków. Jak ja się chciałam, tam przymierzałam się kiedyś z jakichś papierów ryżowych, żeby tak spróbować sobie coś tam tak zmediować, zdekupażować, ale jakoś mi no, nie było po drodze, więc tutaj mam próbkę różnych papierów, więc będę coś na pewno kombinować. Ten wianek też ciekawy, bo jest taki bardzo gruby tutaj, w sensie szeroki, nie? Odtąd dotąd. Ale można tu sobie poczarować tak na bogato kompozycję, więc ja wianki uwielbiam, więc no. I całe mnóstwo <laughs> różnej, jak to nazwać, drobnicy. Te kwiatuszki też przepiękne, też nawet nie wiem, czy nie jako jedne z pierwszych polecą mnie do użycia, bo ja już je widzę z kolekcją Hope albo z tą niezapominajkową, ale nie, chyba do Hope będzie bardziej pasować kolorystycznie z Lemon Craft. Tak, więc taki ogrom przydasi. Dorotce bardzo serdecznie dziękuję za tą paczuchę. Dziękuję w ogóle administracji grupy Cudna Paczka, która wybrała moją kartkę jako zwycięską. Ostatnio robiliśmy pudełko sobie <laughs> do niej. Więc bardzo serdecznie dziękuję. Wam też dziękuję za tutaj poświęcony czas i zapraszam Was do kolejnych moich filmów. Teraz nawet nie mam pojęcia, co będzie następne. Przymierzam się do tej serii takiej scrapbooking na poważnie. <laughs> Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, bo mam już kilka pomysłów. Mam nadzieję, że moje zatoki pozwolą mi je zrealizować, bo słyszycie, brzmi koszmarnie, nie? A teraz póki co trzymajcie kciuki, żebym na zlot w Łodzi się troszkę podkurowała i była w stanie jechać, no bo bilet już kupiony i ja po prostu muszę jechać, nie? <laughs> No.
I tak jeszcze na sam koniec mam pytania czasami od Was, jak się dostać do grupy Cudna Paczka i chciałabym to tak raz powiedzieć i no, żeby już nie odpisywać tam później każdemu. Grupa Cudna Paczka jest grupą ukrytą, prywatną. To jest grupa właśnie od Doroty, prowadzona no, przez nią i tam <laughs> inne dziewczyny, które są administratorkami, ale tylko i wyłącznie Dorota przyjmuje nowych ludzi. Grupa nie idzie na ilość, tylko idzie na jakość, więc tam, no jeżeli chcecie tylko dołączyć, żeby tam być w grupie i nic ani nie tworzyć, ani nie komentować, ani nie brać udziału w live'ach, to sobie darujcie. <laughs> A jeżeli macie taką ochotę, to napiszcie do Dorotki. Ja Wam tam postaram się też podlinkować link do niej na Facebooku, do, wiecie, do jej profilu, żeby napisać, bo tylko w taki sposób możecie się dostać do grupy. No i teraz to już naprawdę wszystko. <laughs> Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!